Spot Ministerstwa Rolnictwa traktuje o walorach Funduszu Gwarancji Rolnych. Składa się z serii ujęć związanych z rolnictwem. Ekran wypełniają kolejno ujęcia. Rodzice z dwiema córkami spacerują przez skoszoną łąkę w promieniach zachodzącego słońca. Ciągnik z maszyną rolniczą na polu. Rolnik pracuje przy krowach w oborze, a jeszcze inny przy selekcji ziemniaków z użyciem maszyny do sortowania. Następnie pojawiają się kadry z lotu ptaka na nowoczesne gospodarstwo rolne i ogromny kompleks szklarni oraz widok na kombajn pracujący na polu. Ostatnie ujęcia pokazują młodą blondynkę w szklarni przy dojrzewających pomidorach i ponownie rodzinę spacerującą przez łąkę. Film zamyka biała plansza, na niej logotypy Unii Europejskiej, Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, Funduszu Gwarancji Rolnych, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Poniżej adres strony www.gov.pl/rolnictwo/fundusz-gwarancji-rolnych oraz napisy Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie. Na dole strony informacja. Materiał opracowany na zlecenie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Instytucja zarządzająca Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020, Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Kiedy budujesz swoje gospodarstwo, wkładasz w to pasję i ciężką pracę. W rolnictwie nie ma dróg na skróty, dlatego świat czasami wymaga od ciebie więcej niż masz. Rozumiemy to i dlatego wspieramy gospodarstwa i przedsiębiorstwa sektora rolnego w dostępie do finansowania poprzez gwarancję spłaty kredytu i dopłaty do oprocentowania kredytu obrotowego. Zrealizuj swoje plany już dziś z Funduszem Gwarancji Rolnych. Odwiedź stronę Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi i zobacz, jakie wsparcie oferujemy na realizację Twoich pomysłów.